Koło Gospodyń Wiejskich Razem dla Nagawczyny zorganizowało festyn „Miodobranie w Nagawczynie”, które było rozpoczęciem większego projektu. Kolejną okazją, którą świętowano, był zbliżający się Dzień Dziecka.
I jest to zapowiedź projektu, który będziemy realizować w Nagawczynie, a na który pozyskaliśmy dofinansowanie z Działaj Lokalnie przy współpracy z Dębickim Klubem Biznesu. Więc cały ten rok będziemy mieć pod hasłem pszczelarstwa, pod hasłem ochrony pszczół, zwiększenia populacji na terenie naszego sołectwa, sadzenie drzew miododajnych i wszystkiego, co jest z tym związane, a więc taki oddźwięk proekologiczny. A druga nasza okazja, to już jest taka nasza tradycja, że zawsze hucznie w Nagawczynie obchodzimy Dzień Dziecka i dzisiaj też szereg atrakcji dla dzieci.
Atrakcji nie brakowało. Dużym powodzeniem cieszył się przejazd dorożką, dmuchańce, słodki poczęstunek, możliwość zakupu miodu od pszczelarzy.
Na początku wjechała dorożka z beczką miodu, z takimi fajnymi przebranymi pszczółkami. Zostali zaproszeni też tutaj do nas pszczelarze z Dębickiego Koła, po to, żeby też zaprezentować nasz prawdziwy miód, polski miód z naszych tutaj regionów.
Dzień dobry wszystkim. Jak już wiele było powiedziane na temat pszczół, na temat pracy pszczelarzy, mi w roli przypadło powiedzieć wam na temat miodu coś. I jedną taką najważniejszą rzeczą na temat miodu to chyba wszyscy wiedzą, że miód jest słodki.
Jest możliwość zakupienia tego miodu również.
Jak zaznacza Paulina Wośko, prezes Koła Gospodyń i Gospodarzy w Nagawczynie, takich festynów będzie więcej.
To pierwsze takie wydarzenie dla nas, ale mam nadzieję, że nie ostatnie. Działamy prężnie, jesteśmy młodym kołem, zaczynamy dopiero, ale nie zatrzymujemy się. Z okazji na okazję będziemy robić coraz więcej.
Mieszkańcy Nagawczyny licznie uczestniczyli w tym wydarzeniu.